Siema mordeczki, ja jestem Aranek, a dzisiaj nagrywam kolejny challenge, tylko teraz związany bardziej z tym sezonem. Konkretnie z tym sezonem, bo mogę jedynie używać lootu Mandaloriana, czyli jego snajperki, jego jetpacka, no i oczywiście leczenia, żebym miał się jak uleczyć. Ja już wchodzę do gry, ale przytnę tutaj i widzimy się, jak już go zabiję i no, jak już go zabiję. O.
Jak się nie uda.
To nagrywamy inny.
Z.
A mam pomysły na inne. Mam co najmniej dwa.
Ale. Ja pierdzielę, co ja zrobiłem?
Masz ammo do snajpy?
Czekaj. Motorówa.
No właśnie usłyszałem. Bo mam te...
Dobry to. Do motorówa została 110. Nie, podjeżdżamy czy co?
Czekaj, ja tam będę próbował...
A bo on sam jest ten typ.
Ojej! Uuu.
Double sniper prawie była.
No, prawie by był head. Masz ammo do snajpy, bo mam dwa jedynie.
No mam trochę.
Potrzebowałbym.
Masz.
Okej, dzięki.
Ten typ się z kimś leje, dobra, ten chłop ma takiego deda. Chłop już ma takiego deda, chłop już nie ma życia. Uwaga, jak coś tak jak ja zginął, to sorry, bo on tu cały skład.
Wiesz co, lepiej wycofaj, bo <laughs> jak sam jesteś, jak tak powiem.
A ten jeden ma mało.
To czekaj, to ja ci też pomogę, bo jakoś się tam da pomóc.
Leży.
O kurde!
Obaj leżą.
<laughs> Miałem mu tak wziąć i tym takim gówienkiem walnąć w czoło, ale...
Słyszę chłopa. Hopa, ja ci tu gierę, hopa, ja ci tu challenge'a kieruję.
O.
7 fragów? Tak o?
<laughs> 7 masz? To rzeczywiście.
No, 7 fragów i 30 osób. A ci tu wina dopiero robię.
No mi zależy, żeby mieć co najmniej piąte miejsce, nie?
No ja kieruję, ja kieruję. Bo jestem profesjonalny kierowca.
Okej. Nie mogę wejść. Bug kolejny. O, dobra, mogę. Nie wiem, teraz ten Fortnite jest tak zbagowany.
Ta gra jest tak... No.
Jak cię zapraszałem, a ty mnie, no to był ten błąd 81 czy tam 91, chłopie.
No, ja w ogóle cię nie widziałem w ogóle, więc no ja myślałem, że dałeś mi bloka.
<laughs> I biorę.
Chodź. Co mama?
I zablokowałem się, co są te turnieje, co jest ta zakładka w lobby o tych turniejach.
Lecę sobie to w bazie. No. No.
Biorę, wchodzę i tam też jest taki bug, że nie możesz wyjść, bo nie ma co kliknąć, a poza tym, że nie ma żadnych tych, nie? I się na tym zablokowałem, musiałem wyłączyć i włączyć Fortnite'a.
Ale to dawajcie to na kartę, dawajcie tutaj, bo to jest zlutowane.
Ej, rzeczywiście, a tu jest dużo skrzynek. Lubię tą ogólnie tą.
No to chodzi o to, żebyśmy też zlutowali, macy pozbierali. O, szczególnie ja muszę pozbierać.
No.
Po prostu muszę mieć dobry lód.
Dobra, mam spleszę. Pewność.
To weź mi rzuć, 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 rzuć mi, rzuć mi.
A, dobra. A, trudno.
Dobra, Polak Polkowi wilkiem. Jak my nie będziemy mieli, to nikt nie będzie miał. Dobra?
Tutaj te boty mogą wyjść.
Nie, oni by już wyszli. Bo oni się tutaj czasami nie pojawiają. Ej, weź sobie ten, weź ten potem, weź mi dawał.
Mam jeszcze na dwie. Bo mam cztery.
Splaszę tu są. Ja mam całe...
A mogę spleszę przygarnąć? Mogę.
Ja mam całe, ja już mam cały ten... Powiem, tam jest cały zapełniony. O, poziom. Jeszcze dwa poziomy i będę miał kolejnego szafirowego skina, pokczam.
No to PogJump.
Ej, 20 osób, crazy.
Ty w ogóle jestem na takiej grupie z... O,
Weź te ryby.
już biorę. Chcesz jetpack?
Nie, nie.
No nie mam za co już wziąć.
A dodaj mi ten jet. Nie, no, nie, nie mam też, ja też nie mam tego jetpacka wziąć.
<laughs>
Ale nie, weź ten jet, bo ten jetpack jest dobry.
No to za co wziąć rybki? Za... Nie no, nie opłaca się. Dobra, biorę te rzeczy, które mam.
To...
W ogóle, bo ja jestem...
Dobra.
Jeszcze nie wyszłem z takiej grupy na Facebooku, z tego Brawl Starsa, bo kiedyś w to grałem.
No też czasami, ja też gram czasami.
I był...
A wiele dziś zrobiłem 14 kapów na jednym koncie.
Ja mam 16 ich ponad.
To nie, i dzisiaj trafiłem kolec z Megaboxa 14K.
A, tą nieudolną bibliotekarkę.
No nieudolna jakaś ona jest.
No ja ją mam 39 albo 40 postaci.
Im mniej HP, słyszysz? Im mniej HP, tym mniej bije, widzę.
Ha?
No ona, Colette tak robi, że im mniej HP, tym mniej bije.
Aha, to nie wiedziałem nawet. I patrz, chłop pyta się, czy ktoś mu pomoże wbić Karla na 30 rangę, nie? Patrzę na zdjęcie, a chłop ma zerową. I ma 1500 puch. A wymagania plus 20 k puch. Rozumiesz?
A na jaką chciał 20 czy na którą?
Nie! On miał zerową rangę na Karlu.
Tak, ale na którą chciał bić?
Co? Jeszcze raz?
Karla, czy... Na którą chciał rangę Karla wbić?
30.
Popę, weź.
A poza tym miał 1500 puch, a...
A może to był Smurf jego, może miał Smurf, to był jego jakieś drugie konto. Ale 15 osób i 8 teamów. O kurde.
I takie napisałem mu w komentarzu, że chłopie, ty masz 1500 puch i Karla na zerowej randze, a chcesz wbić na 30 rangę i wymagania wejścia.
Typa, mam typa. Mam typa. Tutaj typ jest. Podjeżdżamy?
No bierzemy. Oj, chłop.
Dostał, dostał. Dobra, jeden leży.
110 dostał.
Leży.
I nagle chłop się pruje, a on ortografię miał tak, że zamiast chłopie pisał chlopie, nie? Przykładowo.
Ej, wiecie, że są goście Koloseum snajpią?
O, rzeczywiście. <laughs> Z góry.
Nie, tak. Jak coś to ja idę po tego Skar, dobra?
Ta, bierz, bierz, bierz.
Bo to jest, poczekaj, to jest duży potem. Może podejrzewam ich ogólnie po prostu.
On będzie restartował.
Ora już żartuję.
Aha, że ja... Nie, ale zrąbałem, chłopie.
Leży. Ma kraka. Ja stąd zejdę.
Ajajaj.
I kolapsuj tu, czekaj. On jest tam na górze aż, no nie.
Kurde.
Jak coś tego teammate leży, to wiesz. No, chłopie, czego ty się leczysz? Chłopie, ty nic nie zrobisz.
Dobra.
Podmieniłem mu. No i tylko. Chłopie. Aha, serio? Serio? Weź go.
Dobra, leży, chłopie.
To weź mi podnieść, bo on chyba, to chyba on skolapsował, tak?
Ta, ja skolapsowałem sobie. <laughs>
Nie, no nie mogę, co ty robisz, chłopie, ja mam z tego dwa itanie.
Mówiłeś, żebym kolapsował.
Nie mówiłem, powiedziałem, ja kolapsuję. Ja go sobie kolapsowałem, że... A nie, ja mam fulla, bo ja spadłem z wysokości.
A.
O, jego teammate, czekaj, ci go dobiję, że fraga. To jego teammate chyba.
Ta, jego teammate pewnie.
Może to jest to sobie bohaterka cała.
Dobra, chodź, pójdziemy.
Spleszę sobie rzucę.
A gdzieś tam to nie rzucisz.
No ale... Aha, dobra. Aha, jestem ułomny, chłopie. Myślałem, że a, masz pełnego kawa, no to pewnie i masz pełne HP.
Top, top. Dobra, S. S. Czekaj, bo jest. Ja będzie ten typ może.
Ej, dobra. Jeden team i ten typ jest sam ogólnie.
Co?
Teraz, nie? Bo...
Tutaj. Dobra, nie. Leży. Jeden team.
Dobrze. Dobrze.
Oni do mnie dropa biorą.
Apteczkę mam dla ciebie.
A czekaj, bo oni dropa biorą te typy, są blisko. Podjeżdżamy.
Podjeżdżamy, tak.
Podjeżdżamy. A tutaj jest jeden.
A, rzeczywiście tutaj jest.
Okej, to wyszedł. Dostał.
O kurde!
Mama.
A mnie chłop zorał. Centralnie tak o.
Leży jeden.
Dobra, ja się leczę. Jeden team.
Ma mało. Nie no, chłopie, on ma mało. On ma 1 HP.
Aha, to jest leżący, nie? Ja celuję do chłopa, a on leży.
Dobra, chłopie, to w drugie miejsce. No tutaj jest w tym boksie.
Jest! Dobra. Easy. Dobra. No to co? No to na dzisiaj to tyle. Przypominam jeszcze raz o łapce w górę, subiku, żeby dobić wreszcie te 100 subów. Masz kanał, Beczunia?
No mało, ale nagrywam.
A, chyba że tak. Kanał mojego brata jest w opisie. Możecie wbić, zostawić mu subika. On ma 170 około. Z tego co dobrze pamiętam. I co? No to tyle. Nara.
PlayStation.